Dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy spotkanie. Krótkie podsumowanie tego, co się wydarzyło dziś na rynkach. Sytuację mamy taką, że tak, na kontraktach na indeks S and P pięćset możemy mieć przebicie oporu na poziomie dwa tysiące czterdzieści dziewięć. Wtedy otwiera się droga do poziomu około dwa tysiące osiemdziesiąt, to może dojść do przesilenia i potem w dłuższej perspektywie należy, należy oczekiwać kolejnej fali spadkowej. Przebicie wsparcia na dwa tysiące trzydzieści otwiera drogę na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie rynku niemieckiego. Tutaj w trochę dłuższej perspektywie na to spojrzymy. E, powinniśmy zobaczyć ruch w górę do oporu na poziomie dziesięć tysięcy sto, to jest gdzieś jedna, dwie, może trzy sesje. Potem przesilenie i spadki. Na polskim rynku mamy odbicie po nieudanej próbie przełamania oporu na wsparcie na poziomie tysiąc osiemset, odbicie powinno być korekcyjne, potem w dalszej perspektywie spadki. Euro-dolar. Na euro-dolarze mamy ruch w dół, wróciliśmy na czwartkowy dołek. Myślę, że <coughs> ten dołek może zostać przebity i w efekcie będziemy mieli otwartą drogę do wsparcia w rejonie gdzieś około jeden dziesięć pięćdziesiąt. Dolar do złotego. Widzimy, że tutaj dolar, <clears throat> nasza waluta jest dosyć słaba. Myśmy już wyszli na kolejny, na kolejne ekstremum. Euro-dolar nie. No mamy już blisko do silnego oporu na cztery. <clears throat> Nieudana próba przebicia tego oporu z marszu może doprowadzić do jakiejś cof-, cofki. Natomiast potem w dalszej perspektywie należy oczekiwać kolejnej fali wzrostów. E, złoto. Jesteśmy mniej więcej gdzieś w połowie drogi. Popatrzmy. E, z czwartkowego dołka doszło do odbicia. Odbicie powinno być korekcyjne. Po jego zakończeniu czekają na spadki. Target gdzieś około tysiąc dwieście dziesięć. No i kolejny instrument, ostatni, ropa. Na wykresie cen ropy doszło do obrony tutaj tego ważnego dołka. Nastąpiło odbicie. <clears throat> Myślę, że w perspektywie krótkoterminowej jedna, dwie sesje, e, możemy wrócić na te ostatnie lokalne szczyty. Mogą one zostać nieznacznie przekroczone i potem czeka nas, e, przesilenie i wejście w korektę całego tego ruchu wzrostowego z tego dołka do tego lokalnego, e, szczytu. Taka korekta może potrwać nawet kilka tygodni. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.